To człowiek, który osobiście zamordował więcej ludzi niż jakikolwiek inny kat w nowożytnej historii. W czasach Wielkiej Czystki w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym trzydziestym ósmym osobiście rozstrzeliwał setki, a może nawet tysiące osób dziennie. Noc za nocą, strzał za strzałem. W moskiewskich piwnicach na Łubiance i w podziemiach więzienia Lefortowo. Świadkowie wspominali jego charakterystyczny strój roboczy, skórzaną odzież ochronną niczym rzeźnik, zawsze spokojny wyraz twarzy i upiorna sumienność, z jaką podchodził do swojej pracy. Krążyły legendy, że to właśnie Błochin własnoręcznie zatłukł lub zastrzelił byłego marszałka Z S R R Michaiła Tuchaczewskiego podczas egzekucji w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Choć brzmi to symbolicznie, wiele wskazuje, że rzeczywiście uczestniczył w zabiciu Tuchaczewskiego. Wedle jednej z relacji miał gołymi rękami udusić upokorzonego marszałka. Tak czy inaczej, do tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Błochin miał już na sumieniu co najmniej wiele tysięcy istnień i był przez Stalina ceniony za swój niesamowity profesjonalizm.